Dzień dobry, dzień dobry, dzień kolejny. Właśnie czytam wasze komentarze. O! Godzina 8:17. Próbuję się odgrzebać z tych zaległych komentarzy. Nie powiem głośno, ile mam zaległości, ale to się nie liczy. Ważne, <laughs> ważne, że żyjemy, dalej tym żyję. Czytam wasze komentarze pod najnowszym vlogiem i przede wszystkim to, co chcę powiedzieć, to bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za te słowa wsparcia. Faktycznie macie rację, że nie powinnam się obwiniać, że to jest wypadek, że takie rzeczy się dzieją. No i już z upływem czasu tak do tego podchodzę i macie ogromną rację, że widać, jak wychodzi po prostu mój perfekcjonizm, czyli no tak, po prostu, jak to mogło mi się przytrafić, jak ja mogłam zrobić coś takiego. No, to jest kwestia też charakteru, nie? Ale poza tym takie zdarzenie, które mogło się skończyć naprawdę tragicznie, bo spotkanie z tramwajem to nie są żarty, no to chyba na długo pozostanie w mojej pamięci, ale już dzisiaj jest znacznie, znacznie lepiej. Powiem Wam, że poszłam wczoraj, położyłam tylko Hanię, zmontowałam vloga, dodałam i poszłam spać. Była godzina 20:30. Niestety nocka była bardzo <laughs> ciężka, bo pochorowałam się z tego wszystkiego, więc wstawałam dosłownie co chwilę, już nie będę się wdawać w szczegóły. I za każdym razem jak się kładłam spać, to widziałam tę całą sytuację, bo coraz więcej rzeczy zaczęło mi się też przypominać. No, ale no trudno, no stało się wypadek. Będę po prostu bardziej uważać, tak jak mówiłam wczoraj. I wyciągnę na pewno wnioski i ogromną, ogromną naukę. Pozbyliśmy się już wczoraj jeszcze w nocy <laughs> auta, które pojechało do naprawy. No okazało się, że jednak jest tam więcej rzeczy do zrobienia niż początkowo się wydawało. No ale trudno, no trudno, tak jak mówiłam. Dla mnie to w ogóle nie jest istotne, ile to będzie kosztowało. To ważne, że cieszę się mimo wszystko, że nie jest do kasacji, że dojechaliśmy do domu, że niepotrzebna była laweta. Niemniej jednak naprawdę to jest dla mnie nieistotne, ile to będzie kosztowało. Jakoś się wypłacimy, jakoś damy radę. No i tak jak widać, już się dzisiaj śmieję, jest okej. Strasznie się czuję mimo wszystko, psychicznie już lepiej, <laughs> fizycznie no jest średnio, ale przynajmniej się wyspałam, to 8:30 zrobiła swoje. Paznokcie, jak widać, w ogóle nie ogarnęłam nic, nie ogarnęłam nic. Dopiero mówię, usiadłam do komentarzy i tak pomalutku, pomalutku sobie dzisiaj będę różne rzeczy robić. No a wy pomimo tego, że mnie nie znacie, ja wiem, że się tutaj trochę zżyliśmy przez te 9 lat, ale też w tych vlogmasach się zżyliśmy, też wyciągacie pomocną rękę, bo ten każdy komentarz, nie przejmuj się, to wypadek, będzie dobrze, nie martw się, ważne, że wszystko z wami ok, naprawdę dodaje otuchy, jednak mi się aż tak nie oberwało, także no ale to właśnie to jest ten perfekcjonizm, że od razu moja wina i wszystko przyjmuję na klatę, bo to ja źle zrobiłam, no ale taka też jest prawda. Co? Wracam do komputerowych obowiązków. Nie wiem, czy otwierać kalendarze. Szczerze to jeszcze mi się nie chce. Ale otworzymy sobie, ale jakoś powiem Wam, że tak, kalendarze.
Będą dzisiaj, ale może później. Zabrałam się za sprzątanie, bo tak... <clears throat> Zabrałam się za sprzątanie, bo tak siedzieć bezczynnie i patrzeć w sufit to też nie ma sensu. Bawimy się z Hanią, troszeczkę sprzątamy, ogarniamy. To tak pozwala mi trochę oderwać myśli. Sprzątanie zawsze mnie relaksuje. No, więc tak. Mimo wszystko coś tam vloguję. Bo tak jak mówię, nie jest źle, chociaż też już oczywiście standardowo przeczytałam, że po co vlog? Skup się na rzeczach ważnych. Ale to trzeba żyć dalej, tak jak piszecie. Nie rozdmuchiwać, nie rozpamiętywać, cieszyć się, że wszystko jest okej i wyciągnąć naukę. Dlatego ja otworzę kalendarze. Na przekór tym, którzy mówią, idź się zamknij w szafie i tam siedź. Otwieramy. 20 okienko w kalendarzu Rituals. Oczywiście paznokcie mam dalej nieogarnięte, ale to szczegół. To jest jakiś produkt oczyszczający do twarzy, cleanser. Także bardzo chętnie przetestuję, bo tak jak już wczoraj mówiłam, uwielbiam takie rzeczy, bo to na Instastory było. Niestety w kalendarzu zdrapkowym nic nie wydrapałam, ale w sumie szczęście już mam dość na wszystkie najbliższe dni, także nie jest źle. A w Haribo mam smoczuszki. Tu sobie przysiądę z Szogunem. Hania nam pewnie zaraz będzie przyśpiewywać. Tak! I coś powiem, bo jest, wiecie co, 17 godzina, ja się nie odzywałam cały dzień, ale cały czas obserwowałam wasze komentarze. I powiem wam, no, że serce rośnie i bardzo, bardzo dziękuję. To jest tak cudowne, że ja dostaję od was takie wsparcie, bezinteresownie. To jest po prostu, no w głowie mi się to nie mieści. Oczywiście, wiadomo, to był standard, znalazły się też głosy nieprzychylne. Najbardziej mi się podobały te osoby, które mówiły, jaki hejt, jak można hejtować? No właśnie, <laughs> ja internet znam nie od dziś. Uprzedziłam to i wiedziałam, że tak będzie, ale wiecie co, stwierdziłam, że nie chce mi się o tym dzisiaj gadać, naprawdę, bo to wsparcie, jakie od was dostaję, jest tak ogromne, że gdzieś mam to, że ktoś coś nieprzychylnie mówi. No tak jak mówię, coraz lepiej, ale dom, dzień domowy dzisiaj mamy. No. Porządki świąteczne zrobione, chociaż tak na chwilę powiem wam szczerze, że zapomniałam, że są święta. Dlatego chyba jeszcze mam tam 2 czy 3 prezenty do zapakowania, więc może teraz z Hanią to zrobię. No, mam oczywiście milion komputerowych spraw do ogarnięcia, ale to nie jest jakieś takie bardzo ważne. Poza tym poczekam, aż Hania pójdzie spać i wtedy się tym zajmę. Także chyba zabieram się po prostu za pakowanie prezentów. Przyjemny, świąteczny akcent. Nie wiem w ogóle, czy wrzucę vloga z dzisiaj, bo takie pierdoły, prawie nic nie nagrałam, nic nie pogadałam. No ale dobra, działamy. Na szczęście odpowiedzieli też na moją reklamację, którą uwzględnili bez problemu. No niestety prezentu na święta nie będzie, ale przynajmniej reklamacja jest uwzględniona, także tyle dobrego w tym. Okej, Hania poszła spać, więc mogę jeszcze trochę czasu spędzić z wami. Po pierwsze, chciałabym powiedzieć, że to nie jest tak, że ja już zapomniałam i jest wszystko okej.
Ale prawda jest taka, że po prostu nie pozostaje mi nic innego teraz w tym wypadku, jak wyciągnąć naukę i tyle. I wyciągnąć naukę i być uważną na miliard razy. I mam nadzieję, że to nie tyczy się tylko mnie, tylko że niektórzy uczą się na czyichś błędach też. Po co się zawsze uczyć na swoich, nie? <laughs> Można się uczyć na czyichś. No, ale prawda jest taka, że jest okres przedświąteczny, jest vlogmas, to powinien być wesoły czas, bo już naprawdę zostało nam tak niewiele, kilka dni, no już mówię, spakowałam dzisiaj ostatnie prezenty. No wiadomo, te święta zeszły na drugi plan, ale tak naprawdę powinnam się cieszyć, że nic strasznego się nie stało i za to dziękować. No i przeżyć te święta jeszcze bardziej na 100%. No i właśnie, może Wy też wyciągniecie z tego naukę i będziecie się na 100% cieszyć swoją rodziną. No właśnie, mam nadzieję, że te vlogmasy, szczególnie ten wczorajszy, który był dramatyczny, tak z perspektywy czasu stwierdzam. Nie dziwię się, że niektórych to ukuło wręcz w taki negatywny sposób, bo tam było dramatycznie, ale to były po prostu moje odczucia i moich odczuć się nie wstydzę, tego co zrobiłam, tak, ale też super było to, że wiele z Was przyznało, że fajnie, że się przyznałam, bo wiele osób by się nie przyznało. To też mi dodało takiej, kurczę, że dobrze zrobiłam. No właśnie, bo tego vloga <laughs> wczorajszego nie dodałam dla wyświetleń. Takich trochę komentarzy się pojawiło. Boże, takie rzeczy, a ty vlogujesz, tylko te wyświetlenia i wyświetlenia. Nie, wiecie, że ja tego nie robię dla wyświetleń. Podejrzewałam, że to się może dobrze wyświetlić, ale tak naprawdę mam nadzieję, że osoby, które obejrzą i które tak sobie przeanalizują, stwierdzą, że może faktycznie trzeba uważać, a może niektórzy jeżdżą brawurowo, a może niektórzy mają za bardzo nogę na gazie, więc niech z tego płynie morał i nauka. A ja już nastrajam się pozytywnie, bo tak naprawdę zostało nam tylko kilka dni i przeżyjmy je w takiej miłej, świątecznej, postaram się, atmosferze. Jaki jest teraz plan? Z waszych komentarzy to się nigdy nie odgrzebię, a jak jest tak, <laughs> że ja się nie odgrzebię, to nawet nie chcę tego dotykać. Słuchajcie, na przykład przyszła do mnie wczoraj jedna paczka i słuchajcie, już nie pokazywałam wczoraj paczek. Już naprawdę się na tym nie skupiałam, dopiero dzisiaj otworzyłam nowości. Nie, to właśnie nie nowości, bo przyszły do mnie eyelinerki od Rimmela. Kolorowe, bardzo fajne, bardzo je lubię, ale większa część trafi na rozdanie, ponieważ ja już je mam, ale są świetne. To może jakichś kolorów nie mam, może coś nowego wyszło, to sobie ewentualnie wybiorę, co mi się podoba, a reszta na rozdanie. Oczywiście przypominam, że trwa to rozdanie charytatywne, no i jeszcze jedno przed nami w ostatnią niedzielę. Bo dzisiaj jest co? Dzisiaj jest piątek, także czekamy do niedzieli, jeszcze będzie jedno rozdanie. Nie wiem, muszę się w końcu zająć tymi paznokciami, bo to już nie jest kwestia estetyki, tylko mojej zwyczajnej wygody. Jeszcze mi się pralka pierze. Właśnie, może Wam pokażę, bo jest mnóstwo pytań o pralko-suszarkę.
No, to może być <laughs> niezwykle interesujący aspekt. To sprawdźmy, ile jeszcze tutaj minut zostało. O, 19. 19. Taką mam pralko-suszarkę i pamiętam jak dziś dzień, jak zapytałam Was, jaką pralko-suszarkę polecacie i wszyscy, wszyscy jak jeden mąż, no nie, chyba było kilka głosów, że Samsunga, ale większość osób odradzała, mówiła, żeby osobno. A powiem Wam, że ja jestem super zadowolona, mało miejsca zajmuje, pierze jak pralka, suszy jak <laughs> suszarka. Suszę co prawda tutaj Hani ciuszki, bo nie chce mi się ich rozwieszać, bo są takie maciupcie. No i zawsze jakoś tak szybko ich potrzebuję, więc ja po prostu tutaj suszę, a przez to, że są wysuszone, o, idźmy stąd, to odpada mi też prasowanie, więc nie jest tak źle z tymi pralko-suszarkami. Dobra, ja muszę ogarnąć kuchnię po obiedzie. Chociaż powiem Wam, że ja wczoraj nie zjadłam nic. Dzisiaj, nie, no coś tam tak podziubałam, takie porcje takie. I dzisiaj też <laughs> weszłam na wagę tak z ciekawości. I chciałam, i osiągnęłam to, co chciałam osiągnąć do końca grudnia. Takim kosztem ja dziękuję. Słuchajcie, zobaczcie, jabłka leżą. Kupiłam w ogóle wczoraj karambole. Nigdy nie jadłam karamboli, a uwielbiam jej zapach. Jak się to w ogóle je? Jabłka leżą, jabłecznik miał być już wczoraj zaczęty, ale nikt nie miał do tego głowy, dzisiaj chyba też średnio. I gdzieś moja marakuja się <laughs> zgubiła, chyba została w samochodzie i tam zgnije sobie. Także takie zakupy szalone wczoraj były. Dobra, <laughs> sprzątam kuchnię, ogarniam. Obiad tu tylko był robiony, no ale jednak ogarnąć trzeba, no bo to są takie codzienne obowiązki, no ale co, no nie zostawię, nie? Zwłaszcza, no tak jak mówię, nie przemęczam się już, nie ćwiczę, nie robię nic takiego ponad swoje siły, ale kuchnię jeszcze mam siłę ogarnąć. Dobra, to ja zabieram się za te ogryzki, bo to są ogryzki, nie paznokcie. I użyję sobie chyba tej 8 w jednym, bo ona jest bardzo fajna do zapuszczania paznokci. 8 w jednym, 5 w jednym i bardzo szybko się tym robi manikir, więc idealnie. No i to taki klasyczny nudziakowy kolor, często mam go na paznokciach, a że mam wszystko połamane, no to tylko takie coś. Jedna ręka gotowa, paznokcie mają być po prostu czyste, zadbane i równej długości. Wiadomo, że fajnie wyglądają takie przedłużane albo takie hiper długie z wzorkami, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Chociaż powiem Wam, zdradzę Wam jedno z moich postanowień noworocznych, które już sobie postanowiłam wcześniej chwilę, ale w tym miesiącu, a nie dzieliłam się tym jeszcze, odbija się w okularach. Przecież mam antyrefleksy, że będę eksperymentować z rzeczami urodowymi, których jeszcze nigdy nie robiłam i zainwestuję trochę w siebie pod tym względem, że jest kilka rzeczy, których chciałabym w życiu spróbować i których Dawno już siedzą mi w głowie i które fajnie by było zrobić. I może w tym roku właśnie sobie tak rozpisałam, co chciałabym zrobić. Oczywiście nie powiększę ust, nie wypcham sobie kości policzkowej, nie, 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 nie. Raczej na przykład tatuaż zawsze chciałam zrobić, coś pokombinować z włosami, farbować też raczej nie będę. No takie rzeczy, może kilka tutaj znamion pousuwam, może w końcu się zdecyduję na brwi. Absolutnie to nie będą ingerencje takie jakieś takie inwazyjne, tylko na przykład brwi to jest coś, co mi znacznie ułatwi życie. No pousuwanie zmian czy blizn potrądzikowych to też nie jest jakieś nie wiadomo, co mi się wydaje. Jestem ciekawa, co wy o tym sądzicie. Czy to są już takie poważne ingerencje? A, bo to a propos paznokci mówiłam, że może pójdę na przedłużanie. Nigdy nie miałam takiego profesjonalnego przedłużania. Oczywiście, no to zawsze można ściągnąć, nie? Także tak sobie pomyślałam, że może poeksperymentuję trochę, ale tak właśnie nieinwazyjnie. Ale mimo wszystko, no jak sobie usunę blizny potrądzikowe, znamiona, czy co tam jeszcze, czy może jakieś zabiegi na rozstępy, to co? No to fajnie będzie tak troszeczkę w siebie zainwestować, zwłaszcza że w tym roku minionym byłam najpierw w ciąży i była budowa, a później urodziła się Hania, więc jakby cała uwaga moja została poświęcona, no nie cała, ale znaczna część mojej uwagi została poświęcona jej, więc w tym roku jest czas, żeby w przyszłym 2020, poza tym zbliżam się do 30, w lipcu mam 30, więc czas, żeby trochę zainwestować w siebie. Jestem ciekawa, czy chcielibyście zobaczyć na przykład właśnie o takie rzeczy, że będę vlogować w te dni i pokazywać Wam, co to za szalone pomysły do mojej głowy przyszły. Na przykład zawsze chciałam mieć syntetyczne warkoczyki, całe bardzo, odkąd chyba 16 lat miałam. Chyba na to się nie zdecyduję, no ale może właśnie coś z włosami pokombinuję. Także dajcie mi znać, co o tym myślicie. No ale tak na poważnie to z tymi włosami już by się coś przydało zrobić, bo są takie długie. Wiecie co, ja już kończę tego vloga, bo nagle jakoś dziwnym trafem zrobiła się 21:15. Jeszcze muszę zmontować, wrzucić, dodać. No, pomimo takich przykrych zdarzeń jestem tutaj z wami, a to też jest ważne dla mnie, bo nie dość, że moja głowa na chwilę odchodzi jednak od zmartwień, bo tam były głosy, takie chwile, to tak jak rano mówiłam, chyba siedź w szafie i się dołuj. No nie, bo to jednak trzeba mimo wszystko wyciągnąć, tak jak mówię, konsekwencje, będę to powtarzać za każdym razem, ale odwrócić głowę też, nie? Bo jednak zdrowie psychiczne to jest jedna, ogólnie zdrowie, ale też w tym zdrowie psychiczne to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Także cieszę się, że mimo wszystko mogę tutaj być z wami. Jutro sobota, niedziela, poniedziałek, ostatnie vlogi. W niedzielę wieczorem jedziemy do Nysy. No i mam nadzieję, że te ostatnie 3 dni w zasadzie upłyną nam bardzo świątecznie. A Wam jeszcze raz życzę spokojnych przede wszystkim przygotowań do świąt i widzimy się jutro.